Sami przyznacie, że chyba taki dzień jak dzisiejszy jest wyjątkowy. Wyjątkowy za sprawą samochodu, który chcielibyśmy dzisiaj zaprezentować. A jest to nie byle jaki samochód. Jest to Focus R S trzeciej generacji. Pierwszy Focus, który zjechał z taśm produkcyjnych, zjechał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Ta jego sportowa odmiana pojawiła się w dwa tysiące drugim roku i była naprawdę wyjątkowa. Focus R S pierwszej generacji miał turbodoładowany silnik o mocy dwustu piętnastu koni mechanicznych. I to, co było ważne w jedynce, to to, że prowadził się po prostu fenomenalnie. Drugi Focus R S debiutował w dwa tysiące dziesiątym roku i tutaj również było coś nowego. Nowością było przednie zawieszenie, które powodowało, że mimo że był to samochód przednionapędowy, zachowywał się i przyspieszał jak czteronapędówka. Miał trzysta pięć koni mechanicznych, czyli już o sto więcej w stosunku do swojego poprzednika. No i mamy trzecią generację Focusa R S, czyli tą najnowszą. No i tutaj mamy również pewną nowinkę techniczną, a mianowicie jest to pierwszy Focus, który ma napęd na cztery koła. Silnik może jest troszeczkę mniejszy w stosunku do swojego poprzednika, bo ma tylko dwa i trzy dziesiąte litra, ale za to ma wyższą moc, bo aż trzysta pięćdziesiąt koni mechanicznych. Muszę szczerze przyznać, że bardzo byłem ciekawy tego, jak prowadzi się najnowszy Focus R S. Miałem okazję pojeździć pierwszym Focusem R S-em, drugim zresztą też. Nie jeździłem tylko wersją R S pięćset, tej właśnie generacji drugiej. Natomiast to, czym zawsze urzekał mnie Ford, to było jego prowadzenie. To, jak jest zestrojone zawieszenie, to, jak samochód przyspiesza, jak jest zestopniowana skrzynia biegów. Zawsze te wszystkie elementy uważałem, że są zrobione w Focusie perfekcyjnie. Mam też pewien sentyment do Focusa, dlatego że parę lat temu sam jeździłem prywatnie Focusem pierwszej generacji, który no, uważam, że naprawdę bardzo fajnie się prowadził. Była to wersja troszeczkę usportowiona, bo była to wersja S T sto siedemdziesiąt. Natomiast bardzo lubiłem ten samochód. Naprawdę ceniłem go za wszystko, co tam było. Nowego w Focusie R S trzeciej generacji. No, zdecydowanie jest to napęd. Napęd na cztery koła, ale nie zwykły, symetryczny napęd na cztery koła, nie jakiś tam Haldex cztery czy tam inny, tylko jest to napęd, który został właśnie stworzony specjalnie do tego samochodu. Co takiego jest innego w tym napędzie w stosunku do takich klasycznych napędów na cztery koła. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Samochód jest w stanie przenieść moment obrotowy na koła tylne prawie w siedemdziesięciu procentach. Co to oznacza? Oznacza to to, że samochód praktycznie może stać się, przejąć cechy samochodu tylnonapędowego. Mało tego, przy tylnym dyferencjale mamy dodatkowo na każdą półoś jeszcze dodatkowe sprzęgła, które mogą albo spiąć ten napęd na sztywno, czyli nie będzie tak, że moment obrotowy będzie przekazywany na koło nieprzyczepne, tylko jest to w pełni regulowalne tutaj. Yy, lub może przekazać napęd właśnie na koło, które w danym momencie tego napędu bardzo potrzebuje. No i chyba nie muszę dalej mówić, co to oznacza. Oznacza to tyle, że jeżeli dołożymy taki przycisk magiczny Drive Mode, który mamy tutaj w tym Focusie w wyposażeniu standardowym i wybierzemy opcję Drifting, samochodem po prostu pięknie można driftować, latać bokiem w tą czy w tamtą. Do tego stopnia, że chyba w jakimś kraju właśnie wycofano ten przełącznik, właśnie tą funkcję Drift Mode, bo była jednak troszeczkę zbyt niebezpieczna. Jeżeli jesteśmy już przy selektorze trybu jazdy, no to warto tutaj wspomnieć oczywiście, że możemy wybierać pomiędzy kilkoma trybami. Mamy tryb normalny, czyli do normalnej jazdy. Mamy tryb sportowy, który już troszeczkę nam usztywnia zawieszenie, troszeczkę podnosi nam obroty, właśnie nie wiem, czy było to słychać, ale delikatnie jakby yy, te obroty poszły do góry, więc charakterystyka silnika na pewno się zmienia. Mamy tor wyścigowy, tu uwaga, nie wiem, czy to będzie widoczne, czy będzie to odczuwalne, ale w momencie, gdy włącza się tryb wyścigowy, yy, mam wrażenie, że ktoś przyszedł z migomatem i zespawał mi amortyzatory. Samochód jest po prostu maksymalnie sztywny. Pierwszy raz yy, mam takie odczucie w samochodzie, yy, że zawieszenie naprawdę się tu usztywnia. To nie jest tak jak w innych samochodach, że włączymy tryb sportowy, a no może troszeczkę jest sztywniejszy faktycznie, yy, ale praktycznie jest to ledwo odczuwalne. Tutaj nie. Tutaj jeżeli włączymy tryb torowy, amortyzatory naprawdę są mega, mega sztywne. No i tryb tak zwany drift, czyli właśnie to przeniesienie napędu na oś tylną. Oczywiście w trybie torowym już mamy tutaj wyłączone systemy wspomagające kierowcę, czyli system stabilizacji toru jazdy, inaczej działa układ A B S, inaczej działa E B D. To wszystko po to, żeby dać jak najwięcej fanu z jazdy, tak? Czyli w momencie, gdy wjedziemy sobie na tor, no to samochód ma oddawać to, co ma najlepsze. Silnik dwa i trzy dziesiąte litra EcoBoost. Ten sam silnik jest zamontowany w Fordzie Mustangu, którego mieliśmy okazję testować. Zresztą polecamy odcinek z Mustangiem właśnie z EcoBoostem. Ale tam silnik miał zupełnie inną charakterystykę. Tak naprawdę jeżeli Nie powiedziałbym Wam, że tutaj jest taki, a tutaj jest taki sam silnik, ale jest troszeczkę inaczej zestrojony. To praktycznie w tych dwóch samochodach te silniki są kompletnie po dwóch stronach świata. Tam jest ten silnik może troszkę bardziej wyważony, nie jest taki, taki agresywny bardzo. W Focusie tam tkwi demon pod tą maską. Wierzcie mi, że to jest silnik, który jest po prostu tutaj, nie wiem, został zupełnie, ma inne oprogramowanie, prawdopodobnie ma dużo większą moc też, bo ma aż trzysta pięćdziesiąt koni mechanicznych, czyli sporo więcej niż Mustang. No ale charakterystyka silnika jest kompletnie tutaj inna. To jest zupełnie coś innego i tutaj nie ma co w ogóle zestawiać tych silników obok siebie. Nawet pali dużo więcej. Naprawdę. W Mustangu przy spokojnej jeździe dało się tam powiedzmy zjechać do ośmiu litrów na sto kilometrów. Tutaj jadąc bardzo podobnie, komputer mi pokazuje trzynaście i pół litra. No także różnica jest kolosalna, tak? Ale również w samej jeździe tym silnikiem również jest to bardzo, bardzo, bardzo odczuwalne. No zobaczmy, jak przyspiesza nasz R S w trybie normalnym. Dźwięk jest bardzo fajny, nie jest w ogóle e, męczący ani nic z tych rzeczy. Samochód jest naprawdę bardzo, bardzo przyjazny w eksploatacji. Tak jak mówiłem na początku, jestem zakochany w Fordach właśnie za to, jak one się prowadzą. Naprawdę bardzo jest mało samochodów na świecie, które w standardowych nawet wersjach prowadzą się tak doskonale jak Focusy. Zresztą Focus tym zasłynął, tak? W dziewięćdziesiątym siódmym roku, pamiętacie, była premiera Focusa pierwszej generacji. Raz, że wygląd, dwa, że to zawieszenie tylne, które naprawdę fenomenalnie się spisuje.